Chciałbym się dalej dzielić tym, jak Pan Bóg mówi dzisiaj, teraz troszeczkę więcej o tym, jak Bóg mówi przez proroctwo czy słowo poznania, właśnie w taki nadzwyczajny, charyzmatyczny sposób. Kilka takich wydarzeń z mojego życia. Może najpierw o takim chyba najbardziej niesamowitym nawróceniu, jakie przeżyłem. Na jednej z parafii, na której byłem, miałem taką znajomą rodzinę. Ich syn był instruktorem jiu-jitsu, no i wstąpił też do Hare Krishna. Był bardzo zaangażowany, no i chciał nawet wziąć ślub jako innowierca. Ja w międzyczasie tam mu tłumaczyłem różnicę, mówiłem, dlaczego Chrystus, a nie inna droga, też troszeczkę w oparciu o własne doświadczenia, ale nic do niego nie docierało. Dzień przed tym, jak miał przyjść spisywać protokół przedmałżeński, uklęknąłem, zacząłem się modlić i pytałem: Panie, co ja mogę jeszcze zrobić? No i usłyszałem głos: weź go do kościoła. Pomyślałem sobie, czemu nie? Na następny dzień przyszedł, zaczęliśmy rozmawiać i pytam go: słuchaj, a nie przeszedłbyś się ze mną do kościoła pomodlić? Mówi, no czemu nie? Poszliśmy do kościoła i mówię mu: słuchaj, Łukasz, jeżeli ty naprawdę szczerze szukasz Boga, to poproś Go, żeby ci się objawił. Uklękliśmy, zaczęliśmy się modlić. Po 5 minutach znowu usłyszałem głos: nie bój się, ja zwyciężyłem świat. Ja byłem pewny, że on się nawrócił. Wstałem tak z radością, powiedziałem do jego narzeczonej, która też była z nami: słuchaj, myślę, że powinniśmy Łukasza zostawić samego, a jemu powiedziałem: a ty podziękuj Panu Bogu za to, co się stało. No i po 20 minutach przyszedł do mnie do mieszkania, siadamy. Ja przez wiarę mówię mu z taką radością: wiesz, Łukasz, chce mi się krzyczeć z radości w związku z tym, co się stało. A on podnosi głos, niby twardziel, instruktor jiu-jitsu. Widzę, on płacze i mówi: a mi się chce wyjść z bólu, co ja takiego narobiłem. I opowiedział, jak właśnie tam spotkał Boga, jak go doświadczył. Ale właśnie Bóg mi o tym powiedział już wcześniej, że to się dzieje. Inne wydarzenie też w jednej z parafii zakładałem wspólnotę. Chciałem, żeby mi ktoś pomagał, zastanawiałem się nad liderem. Pan Bóg dał mi obraz takiego małżeństwa. Mówiłem, no dobrze, Panie Boże, ale oni nawet nie są we wspólnocie, a ma być liderem. No i znowu głos: weź go na rekolekcję. No dobrze, czemu nie? No to było w sobotę, w niedzielę wyszedłem do kościoła i przez przypadek wpadłem akurat na nich.
Ucieszyłem się od razu, szczęść Boże, mówię, słuchajcie, nie wiem jak to powiedzieć, powiem wprost. Czy nie wybralibyście się na rekolekcję? A oni mówią, wie ksiądz co? Wczoraj rozmawialiśmy właśnie z żoną o tym, że dawno nie byliśmy na jakichś rekolekcjach, że dobrze by się było wybrać. I było to w czasie modlitwy. Pojechali, a jeszcze to też nie było takie, bo przyjechałem do nich w sobotę, kiedy mieliśmy jechać na rekolekcję. Pytam ich, jedziemy? A oni, a gdzie? A do nich, no na rekolekcję. Oni, jakie rekolekcje? To w tą sobotę, nie w następną? Ja, no w tą, mówiłem wam. No to co robimy teraz? No mówię im, no załatwiacie urlop i przyjeżdżacie w poniedziałek na rekolekcję. Ja będę trzymał miejsce. No i trzymam. W poniedziałek już wieczór po modlitwie, nie ma ich, taki załamany, może Boże, źle Cię usłyszałem, źle zrozumiałem. No i wstaję po modlitwie, patrzę, oni są. Mówię, załatwiliście? Oni tak, załatwiliśmy. Wyobraźcie sobie, w sierpniu, gdzie jest szczyt urlopowy, w jeden dzień załatwić przeniesienie urlopu. No to już mnie upewniło, że Pan Bóg chciał tego człowieka właśnie w tym miejscu, w tej roli, bo potwierdził to także poprzez różne wydarzenia, które się dokonały. To było takie drugie wydarzenie. Może jeszcze jedno. W czasie pandemii, kiedy nie mogliśmy wychodzić z domów, kiedy nie można było robić żadnych spotkań modlitewnych, zrobiłem taką modlitwę, którą nazwaliśmy sobie u nas Jerycho, żeby burzyć różne mury, które są w człowieku. I modliliśmy się, polegało to na tym, że w dwójkę dzwoniliśmy do jednej osoby, mówiliśmy start, zaczynaliśmy modlitwę. Pan Bóg podczas tej modlitwy dawał różne obrazy, słowa i właśnie do jednej osoby, nad którą się modliliśmy, dał jej obraz, że jest jego umiłowaną, wybraną córką, że jest księżniczką. Jak się okazało, później ta osoba miała dość niski obraz siebie. Nie wiem, może i trudno było zaakceptować pewne rzeczy w swoim życiu. Ale właśnie Pan Bóg dał taki obraz i później potwierdził to także słowem z Pisma Świętego. I właśnie ten mur, który był w niej, mur jakiegoś takiego braku miłości do samej siebie, został przez Słowo Boże, przez obraz, który został wtedy dany tej osobie, zburzony. Także słowo, które Bóg do nas kieruje, czy bezpośrednio, czy poprzez obrazy, naprawdę ma wielką moc. I ono czyni i w moim życiu, i wierzę, że w Twoim też, wielkie rzeczy.